Cześć, jestem Magdalena. Witam Cię w podcaście O Mamo. W miejscu stworzonym od kobiet dla kobiet. W miejscu, gdzie będziemy poruszać tematy związane z macierzyństwem, odżywianiem, równowagą psychiczną, a przede wszystkim tym, co kobiece. Przygotuj się na dawkę wiedzy, inspiracji i szalonych historii. Zaczynajmy!
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu O Mamo. Dzisiejszy temat jest o tyle ważny, dlatego że dotyka on od 3 do 12% ciężarnych kobiet, a mowa tutaj o cukrzycy ciążowej. Może prowadzić do wielu naprawdę niepożądanych i przykrych konsekwencji, dlatego warto dowiedzieć w ogóle, czym jest cukrzyca ciążowa, jakie ma objawy, kto jest w grupie ryzyka oraz jak sobie z nią poradzić. Pierwsza sprawa to jest rozróżnienie dwóch podobnie brzmiących pojęć. Pierwszy z nich cukrzyca ciążowa, drugie cukrzyca w ciąży. Brzmią one podobnie, ale w rzeczywistości są to dwa różne problemy. Zacznijmy od cukrzycy w ciąży. Cukrzyca w ciąży to jest stan, który, kiedy mówimy o wykrytej cukrzycy jeszcze przed zajściem w ciążę. Czyli kobieta, która nie była jeszcze w ciąży i ta cukrzyca została u niej wykryta. Lub na przykład ze względu na brak wykonywanych wcześniej badań, ta cukrzyca zostanie wykryta na samym początku ciąży. Czyli generalnie to jest stan, w którym wchodzimy w ciążę już z trwającą i zdiagnozowaną cukrzycą. Natomiast cukrzyca ciążowa to jest efekt zmian hormonalnych, powstaje w trakcie trwania ciąży i te zmiany hormonalne zaburzają wytwarzanie i działanie insuliny, co powoduje zwiększony poziom glukozy we krwi. Cukrzyca ciążowa diagnozowana jest najczęściej pomiędzy 24 a 28 tygodniem ciąży. Cukrzyca, która powstała w trakcie ciąży, jest najczęściej związana ze wzrostem poziomu hormonów umożliwiających rozwój płodu. Do hormonów tych możemy zaliczyć progesteron, estrogen i laktogen łożyskowy. U niektórych kobiet hormony te osłabiają działanie insuliny, która odpowiada za przenoszenie glukozy z krwi do komórek. W rezultacie, mimo iż insuliny we krwi jest wystarczająco, to nie działa ona w odpowiedni sposób i we krwi utrzymuje się stale podwyższony poziom glukozy. Często powtarzające się podwyższone poziomy glukozy we krwi u przyszłej mamy mogą stanowić poważne zagrożenie dla prawidłowego rozwoju płodu, a także przyczynić się do komplikacji okołoporodowych. Dlatego tak niezwykle ważne jest wykonywanie testu obciążenia glukozą między 24 a 28 tygodniem ciąży zgodnie z zaleceniem lekarza. Pozwala to na wczesne wykrycie cukrzycy i zmianę diety lub leczenie, które pozwoli ustabilizować poziom glukozy we krwi.
Ok, czyli już wiemy, czym jest ta cukrzyca ciążowa. Już wiemy, że insulina nie działa w prawidłowy sposób i nie reguluje tego poziomu glukozy. Najczęściej chorują na nie kobiety między 24 a 28 tygodniem ciąży. No i że w diagnostyce cukrzycy ciążowej stosowany jest przede wszystkim test obciążenia glukozą. Ok, to teraz kto jest zagrożony? Cukrzyca ciążowa może się pojawić u każdej kobiety, nawet jeśli nigdy wcześniej nie miała ona problemów z podwyższonym poziomem glukozy we krwi czy jakichkolwiek innych problemów hormonalnych. Lekarz może podejrzewać cukrzycę na podstawie wyników rutynowego badania poziomu glukozy na czczo. To jest bardzo proste badanie, po prostu idziemy na czczo, najlepiej około 12-godzinnym poście, na poranne pobranie krwi i jeśli ten poziom glukozy będzie zbyt wysoki, specjalista skieruje nas na dalszą diagnostykę i ewentualne leczenie. Istnieją czynniki, które właśnie mogą stanowczo zwiększać ryzyko wystąpienia cukrzycy ciążowej i należą do nich obciążenia rodzinne, takie jak na przykład cukrzyca typu drugiego albo otyłość, czyli BMI, które przed ciążą jest większe lub równe 300 kg na metr kwadratowy. Co więcej jeszcze, jeżeli w poprzednich ciążach miałyśmy problem z cukrzycą ciążową, to niestety jest to czynnik ryzyka. No i ostatnia rzecz to urodzenie dziecka o masie 4 kg lub większej. Czyli jeśli w poprzednich ciążach te nasze dzieci ważyły co najmniej 4 kg albo więcej, to faktycznie stanowi to kolejny czynnik ryzyka. Do jakich powikłań może ta cukrzyca ciążowa nieleczona się przyczyniać? Cukrzyca ciążowa niesie ryzyko nie tylko dla mamy, ale też dla dziecka. Jeśli chodzi o te zagrożenia, które mogą występować u kobiety, to przede wszystkim częste infekcje dróg moczowych, ryzyko poronienia, wzrost ciśnienia tętniczego i wielowodzie, czyli nadmierna ilość płynu owodniowego. Ponadto cukrzyca ciążowa jest niestety istotnym czynnikiem wskazującym na ryzyko rozwoju u kobiety cukrzycy typu drugiego w ciągu kolejnych 15-20 lat od porodu. Dlatego właśnie młode mamy, które w czasie ciąży miały zdiagnozowaną cukrzycę ciążową, powinny po porodzie wprowadzić zdrowy i aktywny tryb życia, utrzymywać szczupłą sylwetkę, znaleźć czas na regularną aktywność fizyczną i zdrowo się odżywiać. A jakie zagrożenie niesie cukrzyca dla dziecka? Otóż dzieci matek z cukrzycą ciążową narażone są na wrodzone wady serca, nerek i układu nerwowego. Bardzo częstym skutkiem cukrzycy ciążowej jest tak zwana hipertrofia, czyli najprościej rzecz ujmując zbyt duża masa urodzeniowa, czyli ta masa ciała powyżej 4 kg, ale zdarza też się sytuacja odwrotna, czyli że dziecko rodzi się bardzo małe i mówimy wtedy o hipotrofii i jest ona również skutkiem przecukrzeń w okresie płodowym. Sama cukrzyca ciążowa może również powodować opóźnienia w rozwoju płodu a w najgorszym wypadku niestety przyczynić się do śmierci dziecka podczas porodu. Także jak możemy zobaczyć, niestety ryzyko nieleczonej cukrzycy jest bardzo duże, dlatego jej szybkie zdiagnozowanie i szybkie wdrożenie działań mających na celu jej wyleczenie jest naprawdę bardzo ważne. Podstawą tego leczenia jest przede wszystkim dieta. Dieta ma za zadanie nie tylko odżywić organizm mamy i dziecka, ale też uregulować poziom glukozy we krwi. Jeśli chodzi o takie główne założenia diety przy cukrzycy ciążowej, to możemy wyróżnić regularne odżywianie. W ciągu dnia powinno być tych posiłków 5-6, w tym 3 główne i 2-3 o mniejszej objętości. Odstępy pomiędzy nimi nie powinny przekraczać 3-4 godzin. Dzięki temu dużo łatwiej będzie stabilizować ten poziom glukozy we krwi i unikać gwałtownych spadków czy wzrostów. Czyli nie będziemy balansować między hipo i hiperglikemią, tylko utrzymywać stały, prawidłowy poziom glukozy we krwi. Druga sprawa to jedzenie większej ilości posiłków, ale o mniejszej objętości, czyli ta standardowa zasada jedz mniej, a częściej. Dzięki temu, że zwiększymy liczbę posiłków, możemy zmniejszyć ich objętość i wtedy będziemy dostarczali organizmowi niezbędną ilość składników odżywczych, a dzięki mniejszej porcji węglowodanów w głównych posiłkach ograniczymy ryzyko zbyt dużych skoków glukozy we krwi. Pamiętajmy o bardzo ważnej rzeczy, że ciąża to nie jest czas na jakieś drastyczne diety restrykcyjne czy odchudzające, tylko to jest czas, w którym musimy zadbać o to, żeby ta pula kalorii była odpowiednia, bo zapotrzebowanie kaloryczne rośnie. Trzecia sprawa to jest druga kolacja. Jeśli zauważymy, że poranny poziom glukozy we krwi przekracza 90 mg na decylitr, to próbujemy włączyć do codziennego jadłospisu tak zwaną drugą kolację. Ta druga kolacja to jest taki niewielki posiłek, który możemy zjeść około godziny przed snem. Może nim być na przykład serek wiejski z warzywami i łyżeczką oliwy. Posiłek ten ma składać się ze zdrowego źródła, przede wszystkim białka i tłuszczy, które będą ten poziom glukozy we krwi stabilizować. Dzięki temu unikniemy gwałtownego spadku, czyli hipoglikemii w nocy, a on niestety powoduje często wzrost, czyli hiperglikemię rano. Więc dzięki temu właśnie tej drugiej kolacji unikniemy tego stanu rzeczy. Kolejna sprawa to jest zwracanie uwagi na węglowodany.
Pamiętajmy, żeby zamiast węglowodanów prostych wybierać te złożone, które dzięki dłuższemu trawieniu i wchłanianiu nie powodują gwałtownych wzrostów poziomu glukozy we krwi. Przede wszystkim jasne pieczywo czy pieczywo cukiernicze pszenne, jasny makaron, ryż biały, kasza kuskus czy generalnie jakiekolwiek produkty zbożowe z jasnej mąki zmieniamy na pełnoziarniste pieczywo, ryż brązowy i kaszę gryczaną, pęczak orkiszową, bulgur czy makaron pełnoziarnisty. Czyli te wszystkie białe rzeczy zamieniamy raczej na pełnoziarniste. No i oczywiście standardowa rzecz, czyli pamiętajmy, żeby w naszej diecie była wystarczająca ilość warzyw. Kolejny podpunkt. Wybierajmy źródła pełnowartościowego białka i tłuszczy. Oprócz węglowodanów złożonych w naszej diecie nie może zabraknąć w każdym posiłku pełnowartościowego źródła białka i tłuszczu. Jak już wcześniej wspominałam, mają one przede wszystkim za zadanie tak troszkę nam pilnować tego stabilnego poziomu glukozy we krwi. Sięgajmy jak najczęściej po chudy nabiał, chude mięso i ryby. Cennym dodatkiem też będzie białko obecne w roślinach strączkowych, takich jak fasola czerwona, cieciorka czy soczewica. No i oczywiście to dobre źródło tłuszczu, czyli na przykład orzechy, nasiona, oliwa z oliwek czy olej lniany. O, na przykład awokado też można tutaj dodać. Takie właśnie, które będą nam zapewniały stabilność poziomu glukozy we krwi. Kolejna sprawa to jest indeks glikemiczny i ładunek glikemiczny. Czym są te dwa pojęcia? Indeks glikemiczny to liczba od 0 do 100. Im wyższa wartość, tym oznacza to, że szybciej i wyżej podnosi się stężenie cukru we krwi. W cukrzycy ciążowej, ale też generalnie w życiu, warto kierować się raczej tymi produktami o niskim indeksie glikemicznym, czyli tym poniżej 55, bo są one, te produkty, wolniej trawione i powodują stabilniejszy wzrost poziomu cukru we krwi. Wartość indeksu glikemicznego określa się na podstawie tego, jak szybko pokarm podnosi poziom cukru w porównaniu z referencyjnym pokarmem, którym zwykle jest czysta glukoza lub biały chleb. Nie jest to jednak wskaźnik wystarczająco precyzyjny, bo nie uwzględnia ilości węglowodanów w produkcie, jak i tempa ich wchłaniania. No bo wystarczy zauważyć, że jedna kostka cukru ma ten sam indeks co 100 kostek, ale w zależności od ilości zjedzonych kostek zmieni się stężenie glukozy we krwi. Indeks glikemiczny przypisany jest do produktu, ale nie bierze pod uwagę jego ilości, która dobrze lub źle wpływa na zdrowie. Dla prowadzenia skutecznej diety przeciwcukrzycowej czy na przykład insulinooporności koniecznie jest więc uwzględnienie jeszcze tego drugiego parametru, jakim jest ładunek glikemiczny.
Na wartość ładunku glikemicznego wpływa sposób podania pokarmu. Niektóre warzywa i owoce podane z produktem białkowym czy tłuszczowym, mimo wyższego indeksu glikemicznego, mają niski ładunek. Tak więc są odpowiednie w diecie stabilizującej glikemię. Najlepszym przykładem, jak to działa i dlaczego indeks glikemiczny nie jest doskonałym parametrem, jest na przykład arbuz. Ostatnio zaktualizowano indeks tego owocu do 50. Do niedawna wykluczono go z diety z powodu wysokiej wartości indeksu glikemicznego. Wciąż zaleca się umiarkowanie jego spożycie, ale przede wszystkim jedzenie go w odpowiednim towarzystwie białek, tłuszczów i nienasyconych kwasów tłuszczowych, bo w ten sposób obniża się ładunek glikemiczny arbuza. Czyli na przykład arbuz podany jako składnik sałatki, to jest znajdzie się ser lub mięso, orzechy czy jogurt, jest znacznie bezpieczniejszy dla zdrowia i glukozy naszej niż jedzony samodzielnie jako owoc. To właśnie obecność białek i tłuszczów powoduje, że szybkość wchłaniania cukrów będzie niższa. Zatem do obniżenia stężenia glukozy we krwi konieczne jest zwracanie uwagi nie tylko na indeks, ale i na ładunek. Jest to dość skomplikowane, natomiast na spokojnie idzie to wszystko ogarnąć. Przede wszystkim właśnie wybierać te produkty, które ten indeks glikemiczny będą miały poniżej 55. Też odnośnie tego arbuza takie pytanie, nie? Jak tutaj zjeść arbuza jako dodatek do wytrawnych dań? Ano jest to możliwe, bo na przykład jest bardzo smaczna sałatka, arbuz plus ser feta plus mięta. Naprawdę polecam, jest przepyszne. Fajnie orzeźwia ten dodatek mięty i fety, która tak lekko swoim słonym smakiem przegryzie słodycz arbuza. Naprawdę, naprawdę niebo w gębie. To by było tyle w kontekście takich najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o odżywianie. Czyli pamiętajmy o tym, żeby pilnować odstępów między posiłkami, żeby jeść mniej, a częściej, żeby była ta druga kolacja, która nam ustabilizuje poziom glukozy we krwi również na noc. No i żeby te produkty były i te posiłki były pełnowartościowe z odpowiednim źródłem węglowodanów złożonych, białka i tłuszczy. Jako taka wisienka na torcie pamiętajmy o tym, że oprócz diety trzeba włączyć ruch. Spacery, joga dla kobiet w ciąży czy lekkie ćwiczenia ogólnorozwojowe mogą pomóc w regulacji poziomu cukru i generalnie też zapewnią człowiekowi zdrowy tryb życia, który w ciąży jest naprawdę bardzo ważny. Także podsumowując, dobrze zbilansowana dieta to podstawa w leczeniu cukrzycy ciążowej. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, jeśli jesteście czegoś niepewne, jeżeli naprawdę chcecie solidnie do tego podejść, warto skonsultować się z dietetykiem albo lekarzem, bo jednak dbacie nie tylko o siebie, ale i o swoje maleństwo. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszamy Was na kolejne odcinki z tej serii, na kolejne odcinki naszego podcastu O Mamo. Do usłyszenia.